Teraz wciska się mocno i...
Nie, tak też nie? A nie, siedzi. Ale się nie kręci.
Bo jest teraz kucie, musisz zmienić ustawienia.
Yy, tu? Yy,
Masz tu jedno i drugie. Najpierw to drugi, drugi wichajsterek. O, tutaj ten wichajsterek w drugą stronę.
to? Yy, całkiem.
Tak.
Aha.
I teraz musisz wyłączyć udar. Tutaj musisz wyłączyć młotek. Tam gdzie obrócić to po prostu w drugą stronę.
Yy. Jak to obrócić? Jak to się nie chce obrócić?
Przycisnąć tam.
Przy...
O. Na końcu przycisnąć, obrócić. I powinno się kręcić, a nie, a nie, a nie wibrować. O.
Okej. <laughs> Zostało mi, zostało mi to, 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 to.
Oj, Jesus Mariko.
Co? A to się tylko naciska? Nie. Co mam z tym zrobić, że to było?
No masz to, patrz. Tutaj uchwyt od S D S-a i cofasz do tyłu.
No.
Wtykasz. Tylko tam już jest wyrobione troszkę chyba. Zaraz ci pomogę.
Nie.
Właśnie ja potrzebuję jeszcze pędzel i drugi.
Na razie muszę zrobić jedną rzecz, ale nie umiem tego zamocować.
My daleko nie zajedziemy w ten sposób. To już powinno być dawno zrobione.